Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i mam przyjemność serdecznie powitać Was w kolejnym etapie Freegrzysk Lecha Free. A dziś będzie sporo biegania, sporo klikania, bo w tym etapie drużyny Lechend zmierzą się w konkurencjach, które w niecodzienny sposób łączą świat sportu i moją domenę, czyli świat gamingu. Najpierw przypomnijmy sobie punktację po pierwszym etapie. Rozpromieniona jak dzisiejsza pogoda, pięć punktów Sandra Kubicka, której drużyna wykazała się ostatnio fantastyczną walecznością. Ex aequo razem z nią z wyłączoną ręką, ale nie wyłączona z rywalizacji Joanna Jędrzejczyk, która przyzwyczaiła nas do tego, że nigdy nie odpuszcza. I wreszcie pierwsze miejsce, osiem punktów, uwielbiający rywalizację Rafał Jonkisz, którego ciężko jest dogonić w życiu, ale i na torze Freegrzysk. Zapraszam Was serdecznie na pierwszą konkurencję, podczas której zawodnicy będą ścigać się na lechowym torze przygotowanym przez Runmageddon. Ale zanim to wszystko nastąpi, to wiemy, jak ważna jest rozgrzewka. Tę poprowadzą weterani Runmageddonu, Kuba i Kasia Zawistowscy.
Zawodnicy będą, tak, mieli trochę biegu, ale też przeszkody i mnóstwo świetnej zabawy. Ja wyczułam już taką nutkę rywalizacji, ale też dużo współpracy w teamach.
Bawcie się dobrze na trasie, trzymam za was kciuki.
Uwaga, zaczynamy wyścig! Do biegu, gotowi, start! Przez górę, trzeba przejść przez górę, to na pewno nie jest łatwe, ale jak się bardzo chce, no czasami trzeba sobie to wszystko zwizualizować, bardzo chcieć i wtedy postawić kolejny krok, spokojnie, drobnymi kroczkami.
O właśnie, i za nogę do góry. Świetnie, mamy to.
Nie wyobrażam sobie, powiem szczerze, żebym miał teraz podbiec pod taką ścianę i tak się wspiąć, a tu naprawdę dają sobie radę fantastycznie.
Lecimy dalej, jest dobrze.
Da, super. Łapiesz liny.
Mocno noga. Idziesz, idziesz, idziesz.
Patrzcie, co oni niosą. Ten łańcuch ma trzydzieści kilogramów. Pięknie!
Rzucaj.
Minęła właśnie nas moja drużyna, radzą dzisiaj sobie super. Jak widzicie, jestem kontuzjowana, ale wspieram ich z całych sił. Jak tylko mogę, podchodzę.
Ale widzimy, na czym polega współpraca. O ile to jest proste, kiedy drużyna wspiera, kiedy pomaga, kiedy przytrzyma tę oponę.
Pięknie, pięknie,
Tak, na kołkach do góry wchodzisz.
To już ostatnia przeszkoda, to już ostatnia, no może nie prosta, bo no mamy tutaj pochylną ścianę, pod którą, pod którą trzeba wejść, ale to jeszcze jedna okazja, żeby się wykazać. Zobaczmy. I wspierają siebie nawzajem zawodnicy czerwoni. Proszę bardzo, od razu jest łatwiej. Udało się przejść, przebiec całą trasę Runmageddonu. Brawo!
Ja jestem, ja jestem dumny, bo na początku żeśmy się naprawdę rozciągnęli, chyba kilometr nasza ekipa między pierwszym a ostatnim, ale poszliśmy po rozum do głowy i w ostatniej fazie byliśmy już naprawdę razem.
Najtrudniejsze łańcuchy, ale daliśmy radę.
Nie,
Nie wiadomo, kiedy bieg zleciał. Bardziej się myślało o przeszkodzie niż o tym, co do pokonania, także mega fajnie.
Pora na podsumowanie pierwszej konkurencji. To był bieg pełen nerwów, potu, trudu, znoju, ale udało się wszystkim dobiec do mety, także wielkie brawa, gratulacje! Ale pora, pora na wyniki, moi drodzy. Trzecie miejsce drużyna Sandry Kubickiej. Drugie miejsce drużyna Joanny Jędrzejczyk, która cały czas motywowała swój skład. I pierwsze miejsce dziś niedościgniony Rafał Jonkisz i drużyna Niebieskich. Moi drodzy, teraz pora przysiąść, ale nie po to, by odpoczywać, a po to, by ruszyć do walki w drugiej konkurencji. Drużyny Lechend będą się ścigać na torze Runmageddonu, ale przeniesiony do świata gamingu. Czy będzie łatwiej niż w rzeczywistości? Przekonamy się. Wygrywa drużyna, która w najkrótszym czasie pokona wirtualny tor. Zapraszam kapitanów z każdej drużyny i pokażcie, jak to się robi.
A, dobra, lecimy.
I teraz ten najtrudniejszy moment, to jestem bardzo ciekawy, jak teraz pójdzie Sandro. Zostały dwie minuty niecałe. To się trzeba bardzo mocno postarać, trzeba mieć idealną koordynację oko-ręka, żeby to zrobić.
U Izaka korepetycję miałem w tamtym tygodniu.
Szapoba mistrzu, bo nie było to łatwe, naprawdę to, co robisz.
Nie, to jest całe życie doświadczenia, słuchaj, ale w ogóle jakby ktoś pięć lat temu mi powiedział, że za pięć lat Sandra Kubicka będzie chwaliła moje umiejętności gamingowe, to bym się popukał w głowę i powiedział, chłopie, co ty mnie mówisz w ogóle.
Ja myślę, że tu są większe emocje niż na torze Runmageddonu.
Wystartowali właśnie ostatni zawodnicy z każdej drużyny, moi drodzy, ale dopiero po tej e, części wszystkiego się dowiemy. Tu na finiszu dosłownie poznamy zwycięzcę tej konkurencji, także trzymamy kciuki za swoich faworytów. Moi drodzy, pierwsze miejsce drużyna Rafała Jonkisza. Tam niewiele brakowało, ale drugie miejsce zajmuje drużyna Sandry Kubickiej. Trzecie miejsce Joanna Jędrzejczyk i ekipa Czerwonych. Wiadomo, kto lepszy na torze, a kto lepszy na komputerze, ale teraz wszystko się może zmienić, bo teraz umiejętności gamerskie będą miały wpływ na rywalizację na realnym torze. Zapraszam na gamingowo-biegowy miks. W tej konkurencji jedni zawodnicy mają realny wpływ na rozgrywkę drugich. Ukończenie toru w grze przez zawodnika oznacza zatrzymanie konkurencyjnych drużyn na realnym torze. Aby móc biec dalej, zawodnicy czekają na mój sygnał. Wygrywa drużyna, która osiągnie najlepszy czas.
Słuchajcie, my widzieliśmy was wcześniej na przeszkodach. Wy jesteście silni, szybcy, zmotywowani i zgrani.
Zawodnicy są już na linii startu, a my znajdujemy się w namiocie, który ma realny wpływ na to, co się dzieje na prawdziwym torze. Za chwilę zaczynamy.
Let's go, czerwoni. Asia, a ty tam ostro, ostro graj przed kompem.
Dwa, jeden, start!
Dawaj, dawaj! Ogień!
Nie stresuj się w ogóle, bez stresu, po swoje. Spokój jest najważniejszy. O, popatrzmy blisko, blisko, blisko. Oj, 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 ale to jest, ale to jest wyścig, Jezu, kto będzie pierwszy? Kto będzie pierwszy? Aj, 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 aj! Czerwoni, niebiescy, stop!
Wy oszukujecie!
Czerwoni, niebiescy stop, a ja tu wiszę.
No comment, po prostu całe, już kilka razy otarłam się o, o, o dostanie jako pierwsza poza rampę, ale mi się to nie udaje.
Ale tu jest koncentracja. Ja nie no, to jest niesamowity spokój, opanowanie, ale wiemy, że i przy sporcie, i w e-sporcie bardzo ważny jest trening. Już! Oj, oj, o! Jest! Czerwoni! Biali, niebiescy, stop!
Dawać, dawać, nadrabiać, póki nie macie stop, dawać!
Jak to?
Biali!
Biali wygrali, czerwoni, niebiescy, stop! Przed chwilą na mecie niebiescy wylądowali jako pierwsi. Biali drugie miejsce, dobiegli do mety.
Brawo! Od momentu startu tam już była ostra rywalizacja. To, co się działo na przeszkodach, to jest istny kosmos.
Na początku bali się wchodzić do lodowej, mówili nie, nie będę, ale jak tylko do niej dobiegli, to widzieliśmy, że ładowali jeden za drugim.
Tam były sekundy.
Więc ta adrenalina ich zmotywowała. Gratulacje dla zwycięzców, ale przede wszystkim też gratulacje dla wszystkich, którzy wzięli udział i spróbowali i podjęli wyzwanie.
Daliśmy czadu, walczyliśmy do końca, pewnie spadniemy na trzecią lokatę, ale y, za chwilę kolejny dzień.
Wbrew pozorom, wiesz, te stopy były dobre dla nas, bo zatrzymywaliśmy się na chwilę, byliśmy w stanie odetchnąć trochę.
Ogromnie dumna z mojej drużyny, po prostu wow, jesteście niesamowici, dziękuję wam bardzo.
Pora na podsumowanie trzeciej konkurencji Runmageddon plus Gaming. Łączyliśmy świata, kto poradził sobie najlepiej. Trzecie miejsce, drużyna Joanny Jędrzejczyk. Na drugim miejscu, mimo dzielnej walki przy gamingu, drużyna Sandry Kubickiej. I pierwsze miejsce, o, jak zwykle, dziś niepokonany Rafał Jonkisz. To był długi dzień pełen wrażeń i emocji, ale najwyższa pora na podsumowanie drugiego etapu Freegrzysk. I tak trzecie miejsce, czyli cztery punkty, zdobyła drużyna Joanny Jędrzejczyk. Drugie miejsce Sandra Kubicka, pięć punktów. I pierwsze miejsce, ku zaskoczeniu wszystkich, ekipa Rafała Jonkisza, dziewięć punktów, moi drodzy. A teraz pozostaje mi zaprosić Was na trzeci etap Freegrzysk, no i najwyższa pora na chwilę orzeźwienia.